Cześć, tu Arek. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku prawdziwej Tabaty. Mam nadzieję, że jesteś już rozgrzany, rozgrzana. Jeżeli nie, zrób to teraz. Dzisiaj będziemy trenować ćwiczenie, które na pewno bardzo mocno przyspieszy Twoje serce i które sprawi, że będziesz miała zadyszkę. Ćwiczenie to jest bieg w miejscu, kolana na wysokość brzucha. Ćwiczenie to wcale nie jest takie proste, jakby się wydawało. Pokazuję najpierw, jak ono wygląda. Kolanka wysoko. Pokazuję od boku, od tyłu i od jeszcze jednej strony. Kiedy ćwiczymy, pamiętajmy, to jest bardzo ważne, żeby kolana cały czas szły jak najwyżej. Nie możemy dopuścić do tego, żeby to wyglądało w ten sposób. To nie jest prawidłowo wykonane ćwiczenie. Jeśli nie będziesz umiał, umiała, po prostu zwolnij, ale cały czas wysoko. Kolejnym ważnym elementem, na który trzeba zwrócić uwagę, to to, że tutaj nie pracują tylko nogi, nie tylko nasze uda, nie tylko tyłek, łydki, ale także nasz brzuch. Nogi ciągniemy brzuchem do góry. Także to ćwiczenie nie tylko wymodeluje Twoje nogi, ale także brzuch. Przypominam Ci założenia prawdziwej tabaty, to jest wykonujemy tylko jeden rodzaj ćwiczenia. Przez 20 sekund dajemy z siebie wszystko, naprawdę wszystko. Musisz trzymać maksymalne tempo, jakie tylko jesteś w stanie. Przez 10 sekund odpoczywamy. W ten sposób robimy 8 serii. Będę Ci mówić, kiedy masz zacząć, kiedy masz skończyć, kiedy odpoczywamy. I co? Do dzieła. Mamy 20 sekund na rozgrzewkę. Jeszcze delikatnie rozciągnij sobie jedną nogę, drugą, udo z drugiej strony. I przygotuj się psychicznie. Mamy 4 sekundy. 3, 2, 1. Start. Maksymalne tempo. To jest sprint w miejscu. 5 sekund. 2, 1. Odpocznij. Oddychaj. Kiedy masz zadyszkę, krążymy biodrami. 3 sekundy. 1. Start.
Przyspieszamy. Maksymalne tempo. Kolana wysoko. Stop. Dopiero dwie serie za nami, a już widzisz, że bolą cię nogi. 2 sekundy. 1. Start. Podnoś kolana. Podnoś kolana. Trzymaj tempo. 5 sekund. Jeszcze chwila. 2. 1. Stop. Odpocznij. Wiem, że masz zadyszkę. Zapanuj nad tym. 3 sekundy. 1. Start. Maksymalne tempo. Daj siebie wszystko. Totalnie wszystko. Jeszcze przyspiesz. 2 sekundy. 1 sekunda. Stop. Połowa za nami. Bardzo dobrze. Wytrzymasz jeszcze 4 serie. 2 sekundy. 1. Start. Podnoś kolana. Podnoś kolana wysoko. Przyspieszamy, przyspieszamy. Trzymaj tempo. Trzymaj tempo. 2 sekundy, 1. Stop. Bardzo dobrze. Już niedługo skończymy, ale jeszcze ciężka praca nas czeka. 2 sekundy, 1. Start. Trzymaj tempo, trzymaj formę. Możesz to zrobić. 2 sekundy tylko. I stop. Bardzo dobrze. Tylko 2 serie przed tobą. Dasz radę. Nie poddawaj się. Mamy 2 sekundy odpoczynku. Sekunda. Start. Przedostatnia seria. Wyżej kolana. Trzymaj kolana wysoko. 5 sekund. 3 sekundy. 1 sekunda. I odpocznij. Ostatnia seria przed nami. Teraz ciśnij, ile możesz. Naprawdę, zostały ci jakiekolwiek siły, zużyj je teraz. I start. Ostatnia seria. Maksymalny sprint. Jeszcze szybciej. Jeszcze szybciej. Ciśniemy. Cały czas przyspieszamy. Kolana wyżej. Kolana wyżej. Tempo maksymalne. Maksymalne tempo. Nie poddawaj się. 3 sekundy i koniec. 2 sekundy. 1. I stop.
Gratuluję. To była bardzo szybka tabata. Kolana wysoko. Wiem, że masz teraz zadyszkę, jesteś zmęczony. Kiedy masz zadyszkę, nie robimy takiej pozycji, nie schylamy się, tylko uginamy lekko nogi i krążymy biodrami po to, żeby rozluźnić, dać miejsce w naszej przeponie na powietrze. W drugą stronę. Rozciągnij sobie trochę prawą nogę. Delikatnie. Nie chcę, żeby tu było dużo bólu. Lewą nogę. Nogę w ten sposób. Drugie udo. Dobrze. No i nie zapomnij, proszę zasubskrybować mojego kanału i do zobaczenia na kolejnym treningu. Cześć.